Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj z Zurychu. Tutaj mam dwóch braci, Alana i Stefana. Alan jest ze Szkocji, a Stefan jest z Szwajcarii. Could you say hi?
Hi guys.
Hello, good to see you.
Mamy spotkanie nasze baptystyczne i jesteśmy, słuchajcie, w bardzo ważnym miejscu. Za nami jest Ulrich Zwingli, który, jeśli będziecie uważni, zobaczycie, ma Biblię i miecz. So, Stefan, why he has got both Bible and the sword?
Well, Zwingli was famous to start a school of Bible translation or a part in the church where we see behind the two towers. He started the so-called prophecy, where they translated together with the people of Zurich portions of the Bible so they could eventually.
Okay. I will translate now. Czyli Zwingli zaczął od tego, że założył takie kółka prorokowania, które w praktyce były takimi trochę naszymi miejscem tłumaczenia Biblii na miejscowy język niemiecki i również komentowaniem.
And then with this text, they could print the first Bible the first German Bible here in Zurich.
I tutaj właśnie w Zurychu pierwsza Biblia została wydrukowana po niemiecku.
And the Zwingli Bible still exists today.
I mamy ciągle Biblię Zwingliego. But why the sword?
Zwingli came to the conclusion that because the Reformation was not going well, he needed to defend also the Reformation, not only by the word of God, which is the sword for Christians, but with literally with military might. So we had two wars about the Reformation in Zurich.
Czyli dlaczego tak dopytywałem, dlaczego ten miecz? Czyli Biblia to już wiemy dlaczego, bo przetłumaczył Biblię na niemiecki, ale miecz dlatego, że on również w pewnym momencie doszedł do wniosku, że trzeba bronić dzieła reformacji również za pomocą legalnych środków. I właśnie miasto Zurych wspierało reformację poprzez swoje wojska. Były dwie lokalne wojny właśnie związane z reformacją.
And Zwingli then died during the Second War.
I właśnie w trakcie drugiej z tych wojen Zwingli umarł. So why it's important for you that he has got also the sword? So is it like showing that he wants your city to be free, or why is it so? Why you think?
I think today that Zwingli's great achievement was that he was firm on telling the people, go back to the Word and read the Bible and listen to the Bible. And I think this has much more to do with being a Christian than taking literally a sword. So I think this statue means today that he has on the one hand the Word of God, and on the other hand there is the sword in a sense of it's sword in a sense of Perhaps also as a warning.
Okej.
Try not to do a war in the name of Christianity.
Czyli Stefan tutaj, go tak trochę podchwytliwie zapytałem, a dlaczego ciągle to jest ważne dla ludzi w Zurychu, że on tutaj jednak stoi z tym mieczem, nie tylko z Biblią? No i Stefan powiedział właśnie, że wydaje mu się, że o ile to pierwsze, co ma w ręku Zwingli, czyli Biblia, jest jego takim ciągłym, ważnym dla wszystkich chrześcijan dokonaniem, że on tą Biblię przetłumaczył. Natomiast to, że bronił tym mieczem, jest raczej takim ostrzeżeniem, żeby może tych dwóch rzeczy nie mieszać. I w ten sposób dzisiaj zakończymy. Życzę Wam wspaniałej soboty, niech Was Bóg błogosławi. Pozdrowienia z Zurychu, skąd myślę, że nagram jeszcze dwa fajne filmiki. Bye, bye.
Bye bye.
Alan.
Bye.